I'm living in that twenty-first century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen. Do it. Screams from the haters, got a nice ring to it. I guess every superhero need his theme.
Dobra, nie zabijaj nikogo. Ty, tu jest jakiś hajs.
Pieniążki zaraz teraz dostałem właśnie. sześćdziesiąt pięć tysięcy.
Właśnie tu, właśnie tu hajs leży gdzieś. Tu gdzieś jest hajs.
Czekaj, sprint sobie wydłużenie wezmę cztery, o.
Dostępna. No patrz, ile ja teraz mogę biegać, kurna, na sprincie.
Dłuższy sto procent.
Gdzie jest ten hajs? Nie mówcie, że jest u góry. Jak ja się tam niby mam dostać?
No jest u góry. <laughs>
Szlak.
I need this one.
What? Ukradł. Czekaj, chodź tu. Stój. Suko.
A ty wiesz, że da się driftować w tej grze fajnie? Patrz, czekaj, ci zaraz pokażę.
Dobrze. Ym, kasa. Ja mam sto szesnaście tysięcy. Ulepszenia. Zdolności gangu. Tego nie chcę. Ziom. Pionowzlot. What?
No to jest ten, ten...
Jest dostępny w menu telefon do twojej dysk... Chcę.
Chcę łe.
Chcę. Będę mógł sobie dostarczyć samolot, kiedy chcę.
Czekaj, robimy nowe zadanie.
E, skasowanie to nie.
Ja już nie mam pieniążków i nie mogę niestety. Łomot w trójce.
Nie teraz. Robię coś.
No!
Zdolności. E, sprint wydłużenie pięć.
Tu masz pięć już, fuck.
No bo ja pracowałem sobie na to.
Ty.
I mam nieograniczony sprint przez to. Pakis. Kosa policja. E, dwie ręce, pistolety maszynowe. Biorę, bo akurat wydam całą kasę, którą miałem. Dobrze. Ta misja? Angel? Łomot?
Czekaj, na razie czekaj, ja chcę iść sobie kupić na razie amunicję.
Gdzieś ty mnie zostawił? <laughs> What the fuck?
Padłem. <laughs> Przez przypadek padłem.
Przez przypadek. What the fuck, Murzyn.
Czekaj, bo...
Zostawiłeś mnie w jakiejś dziurze. Myślę, że było fajnie. Dobrze. Nie, nie to nie, nie to nie.
A, spoko, ja myślałem, że tu jest gdzieś klas ten z bronią, a tu jest dopiero. Dobra, give me some car.
Eee, ja właśnie sobie wziąłem.
I feel bad for you, really.
Ja też potrzebuję amunicję.
Ej. Co oni tak dziwnie biegają po tej ulicy? What the fuck?
No bo boją się ciebie, brzydki jesteś, śmierdzisz zombiakiem.
Hmm.
Zdziwiony.
Nie chcę ra-, tych zaś gadają, że zombie coś tam, coś tam.
No właśnie słyszę. E, czy my mamy ten budynek? Mamy, ten już kupowaliśmy.
I don't care.
Mm, mapa.
Albo mi się wydaje, albo po prostu teraz zombiaki sobie biegają po mieście.
Nie.
Tum, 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 tum.
Albo?
O, laleczki tu są.
Ale to auto jest zajebiste, ja pierniczę. Więcej tym autem musimy jeździć moim. To jest auto wymaksowane ile się tylko dało.
Mm.
Jep. Jep. Jest prawie, że niezniszczalne.
A ja tu mam laleczki, a ty nie.
Co masz? Lalki dmuchane?
Laleczki. Mhm.
Po co ci dmuchane lalki?
No.
Ręka już nie starsza?
Jezu.
<laughs> Okej. E, tu są bronie.
No i strzelają do mnie przez siebie.
A to nie moja wina. To tylko twoja... Mogliśmy się tych zombiaków jednak pozbyć.
Dużo za mało łudy.
Ech, niepotrzebnie te zombiaki braliśmy, naprawdę.
Ale nie, to nie zombiaki przez nas, tylko... To nie są tutaj zombiaki, tylko nie wiem, o co chodzi. Dobra.
Kup, ulepsz broń. Mogę jakąś broń ulepszyć? To mogę ulepszyć na przykład?
Kup amunicję.
Poziom czwarty za osiemnaście tysięcy. Lol. Pociski zapalające. A to sobie mogę ulepszyć? Też za osiemnaście tysięcy. A to sobie mogę ulepszyć? Nie da się, poziom pierwszy. A tak chcę wyjść ze sklepu.
Dobra, już chyba ulepszyłem. A czyli no, kupiłem sobie, no bo i tak dalej.
Jak ci kolesie się tu w ogóle skradają? What the fuck?
<laughs> Jedź.
Lol. Okej.
Tylko wsiadłem. <laughs>
Zajebiście.
Wsiadaj, bo ja siedzę jako pasażer cały czas. O.
Jedź. Jedź, wybierz misję.
Aha, za-, dobra. Zadanie robię, no. Eee, wstecz, misja, łomot.
Nie wysiądź z auta. Tak.
Do tyłu. O, <laughs>
Okej. <laughs> Nara.
O, laga miałem.
No, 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 jedź.
Mrrm.
Widzisz, jak pięknie jeżdżę? Widzisz? Jak on dyszy do tej słuchawki.
<laughs> Dokładnie.
Ciśnij kupę może.
Aj. Niechcący. O, Nitro, Nitro boy. Ciśniesz to autko. Mogłem trochę podgłośnić grę, słabo efekty u mnie słychać. A może nawet lepiej. Opuszczasz strefę zamkniętą. A, to tylko tam się działy takie rzeczy. Czy się nie mamy co spinać z dupką? Będzie dobrze.
Yy.
What?
Jak będę renderował, muszę sobie zatrzymać na tamtym momencie, co ja tam widziałem. What the fuck?
A co tam było?
Nie wiem, na moście stało coś takiego dziwnego, takiego jakby koleś zbugowany tak dziwnie, ale <laughs> nie wiem, co to było.
Okej. Dobra, widzisz, nawet nie musieliśmy z auta wysiadać.
Tym, tym...
Okej, będziemy ruchać na lewo i prawo.
So what's the plan here?
O.
We tear this place apart until someone who knows where my mask is.
Chyba wiem, o co chodzi, zniszczyć automaty.
This is close enough.
Tak?
Tak.
What do you say, boss?
Okej. Może być bazuką?
Nie musisz nawet bazuką, wystarczy tym, co masz takiego, to, to gówienko takie strzelające.
Które?
No to elektryczne takie, co nie tracisz amuni- amunicji.
Aha.
Ile pieniążków, lol. A ci luchadores są mocni. Oj. Oni strzelają do mnie. R. No R!
Dobra, strzelam po prostu jak wejdzie. Stotu nie można zniszczyć, szkoda.
There! That's the casino man!
Let's have a little chat then.
<laughs>
A, mamy z nim pogadać. Przesłuchaj knypka.
What are you doing in my casino?
Ja tam strzelaję cały czas.
Where is Killbane keeping my mask?
Auć, auć.
Ej, pilnuj mnie, bo tu ludzie do mnie strzelają.
It's gotta be in the vault, behind the telecages. You knew we kept your mask.
Okej.
Why didn't you look for it earlier?
Okay.
I didn't think I was worthy enough.
Znajdź skarbiec. Gdzie gnoje mi tu napieprzocie? Wykończę was jeden po drugim.
Aha, już mi się skończyło, o nie! A tu strzelają jeszcze.
Też nieskończona amunicja ci się skończyła?
O. Nie. <laughs> To mi się skończyło, te naboje z granatnika takiego.
What the fuck? Tu się coś świeci.
Oj.
Skarbiec znalazłem.
No też.
A w skarbcu nic nie ma.
Here it is.
This isn't a knockoff, right?
And it's the real thing?
I know every curve, every color, every mark on this mask.
Put it on and let's get out of here.
Then put that thing on and let's go.
Fuck.
Angel de la Muerte is reborn!
Okej.
No.
Okej, on ma coś z dupą.
Time we get our asses out of here.
Not yet. It's time to send Killbane a
Holy shit, widzisz ile...
<laughs> Celów?
message.
Posągi zniszczone.
All right, let's tear this place up.
No, mamy rozpierdolić wszystko. Okej, mi pasuje. Niszcz posągi, la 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 la. Ja sobie strzelam do wszystkiego, trololololololololo.
Te grubasy z Luchadores są mocni.
Therapeutic.
Nie wiem, jak się ich popieści elektrycznością, to nie są tacy mocni, jak się wydaje.
Tu jest posąg jeden.
Ja to rozpierdalam wszystko jak leci. Wszyściutko.
Cheap craftsmanship. I think you'll get the message.
Ja muszę rozdupczyć wszystko, ile się tylko dało.
Ja u góry rozwalam rzeczy, ty rozwalaj na dole.
Nie e.
Tak.
Nie e. Ja też chcę u góry. <gasps> Ile tu jest jeszcze nowych rzeczy? Trzeba to wszystko porozdupiać.
<laughs>
Szkoda, że nie można wszystkiego powysadzać tak naprawdę, tak hardkorowo.
This place already looks better.
Dobra, tu rozwalone.
Dobra, to idę na dół niszczyć posągi.
No ja już też idę.
Gdzie wydupiać mi są wszyscy ludzie?
Does he need?
Co tu robisz? Co tu robisz? Gdzie gnoju?
To look at these anyway.
O fuck.
Gdzie, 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 gdzie?
O, o duży.
Gdzie? Gdzie masz dużego? Chcę mu włożyć, chcę mu włożyć, chcę mu włożyć.
No koło mnie.
Chodź tu.
Biegnij do mnie.
No, spacja. Ale dostałem w pierdol. Masz chuju. A, ty tym napierdalasz, murzyn!
Tylko hak. Nie ja, tutaj ten kolej. O fuck, to jest duży z minigunem. Auć, auć.
Jeb, nie trafiłem w niego. Masz gnoju. Nie, biorę pistolety, bo to nie ma sensu.
Ja go napierdzielam na razie z tego. O.
Pistolety są skuteczniejsze. Gdzie poszedł mi stąd?
Aha, bo ja tu mam granatnik. Taki normalny.
Gdzie mnie gnoju tutaj ruchasz?
O, shit!
O, podniosłem jakąś broń.
Shit!
Okej. Jeb, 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 jeb.
Aha, ja wiem, co ja mogę podnieść, ja zapomniałem.
Okej. Ej, jeden koleś się tu pff, zakręcił.
Drrr, drrr, <laughs> działo.
Tarararararara. Jest, zdychaj chuju.
Patrz co mam. A, już nie widzisz.
O, dobrze, koniec, skończyło się to popieprzone. Wiesz, że ja sobie jeszcze oglądam w międzyczasie stream z Don't Starve'a?
Aha.
<laughs> Och, to dostaliśmy. <clears throat>
A taka syno, forteca trójka.
Koleś dobry jest. Dobry jest. Jak zacząłem go oglądać, miał siedemdziesiąty dzień.
Uuu!
Masz jakieś kompleksy?
Dum. Dum, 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 dum.
<laughs> Poszczelaj sobie tam, o. Policja tam jest. Nie, może nie strzelaj. Pięć ulepszeń mam dostępnych w fortecach.
Rozpierdol!
Holy shit, premierz. O Boże, ale rzeczy żeśmy dostali. Zdrowie. Tu mam wszystko. Obrażenia.
Czemu takiej broni nie może być standardowo?
Um, od ognia.
Sell your energy drink in the slam.
Od pojazdów. O pięćdziesiąt procent mniejsze, tak.
I got a clip right here. You've been free too long.
Pojazdy. Nie otrzymujesz żadnych obrażeń, kiedy uderzysz w ciebie pojazd. Okej. Okej.
<laughs>
Motor. No to pa. Musiałeś tu przebić oponę.
Nie wiedziałem.
<laughs> Fail. To była woda.
Dobra, mam twoje autko. <laughs>
Podpłyń do brzegu. Masz? To przyjedź po mnie.
Aha. Gdzie, że niby tu na dół?
Eee.
Fuck!
<laughs> Koleś to wyskoczył z motorem. <clears throat> To było zajebiste.
A ja autem. <laughs>
Okej, to ja sobie nowe zamówię. Yy, gdzie... O mój Boże, murzyn, ty będziemy wozić dupę.
Czym?
Tak, jak nic.
Czym, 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 czym?
Chodź.
O, o.
Chodź szybko. Chodź szybko i jedziemy. Najpierw gliniarz pójdzie na pierwszy ogień. Pa.
Mm, czekaj, ulepszenia. Aha, nic mi nie pokazało, ale dobra. dwadzieścia. Takie zdrowie. Wzmocnienie nie obrażenia.
Jep. Nara. Chilu. Dobra, co robimy? A, nie, czekaj, mam pomysł.
Zadanko.
Nie, czekaj. Dobra, mu zaleci. Trzeba ją zmienić. Gdzie ciulu?
A właśnie, mi muza w ogóle nie leci, nie ma. No. Oj, przepraszam.
Murzyn.
<laughs> Czemu?
Ale tak chciałem zrobić.
Aha. Nie, nie ubieraj tego. <laughs>
Czekaj. Eee, dolna po... Murz... The fuck? Jeszcze raz. E, dolna połowa. E, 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 e.
Przydałoby się zgubić tą psiarnię.
Muszę zmienić w końcu strój. <clears throat> Spódnica do boju. What the fuck? No what the fuck, to tu kurwa. Wydupy mi stąd chuju jeden z drugim. Poszli stąd. Won.
Ja tu się garnitury.
Nie pamiętam, jakie auto moje było fajne, ale... Nie, to nie było fajne auto, tego nie chcę.
E, mm, mm.
Jednak go muszę mieć.
Podstawowy kolor. <clears throat> Pięknie i pięknie. Kup. Zatwierdź.
Jak zrobić, żeby mi wysłali znowu samochód?
E...
Muszę czekać, czy rozwalić te? <laughs> Nie chcę widzieć tego.
<laughs> Dobra. O, <laughs> o Boże. <clears throat> Co ja tu jeszcze mam ciekawego? Stefa dwójki mam kupę rzeczy. <laughs> Jak nic. Kolor podstawowy. <clears throat> Musi pasować. Tak. Tak, chcę kupić. <laughs> Idę do ciebie. Siema, Boże.
Pomóż!
O, ty ofiaro.
<laughs> What the fuck?
<laughs> Haha, jestem słoniem. Jestem słoniem.
No.
Patrz, jaki jestem śliczny, co to jest? A to jest znak.
Ej, ty, jakie auto, kumaj to.
Tarararara. Wsiadamy w jakiekolwiek auto i jedziemy stąd na szybko. Wsiadaj sobie we własne auto.
Tu jest dobre auto. Czekaj, ja chcę te swoje auto jedno takie.
Ja mam nitro w każdych i mam wszystko w dupie.
Dobra, dostała pojazdu później.
O, dom.
Ja też.
Iść do apartamentu. Chcę iść. Akurat będziemy mieć spokój.
Mhm.
Ty! <laughs> Dałem iść do apartamentu, wjechałem samochodem.
Czekaj, czekaj.
<laughs> The fuck?
Ja tak samo.
<laughs>
The fuck?
What the fuck?
<laughs> Zobacz, do jechać.
Oh my god. Ty, jak to się tu zachowa, to to będzie mega zajebiste.
Dobra, ja wysiadłem.
No ja też.
<laughs>
Co nie wszyscy tak w smutku pogrążeni?
Skorzystać z meliny, o.
Rozweselcie się trochę. Babka się tu zgliczowała. Co mi tu łazisz? Nikt tu już nie taczy. A brzydkie auto wziąłeś.
Ja zaraz ci pokażę fajne auto.
Tu, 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 tu.
Tylko muszę go znaleźć.
Też nie. Też nie.
Dobra, panie, misja. Kasa najpierw.
Czekaj, czekaj, dobra, dobra, dobra. Na razie czekaj, jest.
Kasa jest dostępna, kasa jest dostępna.
Samochód.
E, to ja chcę ulepszenia. E, obrażenia. Wybuchy. E, e, w zasadzie nie. E, walka. Amunicja, karabin, strzelba wybuchowa. E, szybkie przeładowanie. Nie, nie chcę tego w zasadzie wszystkiego. Hmm. E, pojazdy? Wszystko na full mam. Okej.
Those gamer girls sure give me a reality
Premie.
O, czar...
climax.
Wymiana kasy za szacun. Chcę.
Wow, czarny Crusader mam.
Za trzydzieści sześć tysięcy mogę mieć dwanaście tysięcy punktów szacunku. Eee.
Nie wiem, gdzie mam takie jedno fajne auto.
E, walka. Tak, tu co mi się tu odblokowało? Szybkie przeładowanie pistolety. O! Za pięćdziesiąt tysięcy, ja to chcę mieć. Dobra, misja, możemy?
Mm, czekaj.
Jest zajęte, ci dam zajęty, kurwa.
Ty. Wyprowadź te, dobra, dawaj. Tu gdzieś mam ona.
No właśnie widzę, lecę po nią. Lecę, lecę, bo chcę, lecę, bo mogę, lecę, tylko nie wiem gdzie. Gdzie te pieniądze? Dajcie mi pieniądze. Dajcie te pieniądze mi. No the fuck.
Tu są, na dole.
A tu są, jest rzeczywiście.
Gdzie ja jestem?
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, ja jestem tutaj. What the fuck, jak ten... Szybko to lata.
Co? Aha, dobra.
What the fuck, to był... Oh my god, to było głupie. Jest. O, policja już prze-, przejechała po mnie.
Aha, to ty masz z innego miejsca pieniądze?
Tak.
No to ja mam z tego miejsca, gdzie ja jestem pieniądze.
No ja nie wiem, gdzie ty masz.
O, już już goni.
Możemy misję?
Mhm.
No to już. Mordownia.
Dzięki, wywaliłeś mi z auta.
Mordorownia. Mordorownia. Du, du, du.
Y
Coś mało ludzi.
no, dużo słychać. <laughs>
Ja wszystko słyszę.
No ja też mówię przecież, że dużo ludzi słychać, nie? A nikogo nie ma.
A. Ale ma fajne suty. Takie malutkie. Przypiąłbym mu jakieś elektrody tam i później podpiął pod akumulator. Aby fajnie skakał.
Y <laughs>
Ja mam tatuaże jeszcze na sobie, całkiem o nich zapomniałem.
O, ale mam cycki.
Ej, ja to muszę od ciebie oglądać.
Ale mam cycki. Nie wiem, czy dostanie?
Przecież on jest dwa razy większy od tego kolesia.
No. <clears throat>
Okej. Okej. I co my tu niby mamy zrobić? Patrzeć, jak się napierdalają?
All right, here we go.
Patrz, patrz, patrz na moje cycki. Patrz na moje jaja.
And here's the Butcher of Stillwater swaggering in.
<laughs>
And speaking of surprises, here comes the Luchadors in force.
Aha, bronić ringu mamy. To pro-, broń tamtą tylną stronę, ja tą.
The Butcher getting some help from the fans. This has just turned into a lumberjack
A mamy tylko ich napieprzać?
No na razie tak, i oni są na hita.
match from hell.
Jest dobrze.
No właśnie widzę.
All right, Bobby, you know, this is a classic matchup.
Nie mamy żadnej broni. Okej.
Speed versus power, youth versus age, brains versus brawn.
I znowu biegną.
Well, you know, the fact that these two are tag team partners really
Yo, yo.
O, będę miał broń! Będę miał broń!
adds another layer to the whole dimension.
Jaką broń? <gasps> Ja też.
They train together.
Zabrałeś mi, ty chuju!
You saw her, folks.
To jest nie twoja strona.
The Luchadors are on the side of the ring again.
Wydupiaj mi stąd.
I think there was a point being made.
Co?
You know, you're right, Bobby.
Byłeś na złej stronie.
The last time these two fought, Angel
To jest moja strona. Won stąd.
Ej, czekaj, bo tutaj wchodzą.
lost his mask to Killbane, the greatest mark of shame in the Lucha Libre world.
Mam rekina.
It's
A ja mam jakieś
Lucha libre.
been years that had to be eating away.
młodszy.
Holy sh!
Jeb.
Looks like the Luchadors might be distracting the ref.
Gdzie chuju na ring wchodzisz? Ja chcę tego rekina na, na zawsze już. Co on mu chce zrobić? On go chciał przewrócić?
Je.
Co za ofiara. Jeszcze nie wiem. <laughs>
Biegnę, biegnę, ja biegnę sobie i co? Coś mi rzucą.
What the fuck? <laughs> Jeba gnoj.
A fatal flaw in the Luchadors' plan, Bobby, losing the count for the Murder Brawl Chainsaw.
Okej. Oh Jesus.
It was a desperate move for a desperate time, but it looks like the gamble has paid off.
Oh my god.
Lol.
Now, this is what people came here to see.
Ej, oni tu lecą.
The Butcher of Stillwater on an unstoppable rampage.
Ja pierniczę, jaka rzeź. A to w zasadzie będziemy tu stać i
Ła.
Killbane can't
wystarczy.
No.
be happy to see this.
Ej, mnie nie tnij. Co?
No czekaj, bo ja tu biję ich wszystkich i ja nie mam życia
Look how far that spray went.
Towel, please.
już.
No ja też nie mam życia, bo mnie kurna tniesz, debilu.
Podnieść pisuary,
Lecą.
Oh, my goodness.
what the fuck?
Look at the blood fly.
I could have had a V eight.
Masz, chuju. O, jeb. <laughs> Podnieś go może, co?
Nie da się.
Can you fight? I think I
O.
You fine?
broke my leg. Kick Master's
Ej.
<laughs> Aha.
ass. I can hold off these jobbers.
Well, it looks like people are gonna see the fight they paid for as the Butcher of Stillwater Stands toe-to-toe with Killbane.
Dzięki, zjebałeś mi broń. Masz, chuju.
Now, this is classic Saints tactics.
<laughs> Jednym hitem cię mogę zabić.
Use someone to weaken up the opponent, then swoop on in for the kill.
What the fuck?
I already beat you, champ.
Ej, what the fuck? Czemu ja mam wejść?
Kneel before the walking apocalypse!
I am gonna rip that mask off your fucking face!
Oh my god.
Go,
Done with
Nie,
go,
you!
e, nie, e.
Begging for me to kill you!
This is it, folks.
O fuck, oni tu stoją.
Two giants in the field of destruction facing off for our entertainment.
No lej ich.
Does it get any better than this?
Okej.
No, it doesn't. Though only one of these two has the good sense to charge again.
Masz.
He dodged it.
<laughs> Dostał.
Here comes the reversal.
Oh my
Look at the
Aha, czyli że...
god. Rzućcie mi jeszcze jakąś broń.
brutality from the Butcher.
I think you'd have to be naive to believe a giant like Killbane
Wiesz, że możemy się już zamienić? Znaczy już nie.
Nie, nie.
hasn't thrown in a few punches here and there outside the ropes, Bobby.
Oh fuck yes.
Not like the punches being thrown in here tonight, Zach. Both of our contenders seem to be out for blood.
O, jeb, jeb.
Killbane isn't bowing down to the Butcher anytime soon.
<laughs>
But this celebrity of the streets isn't making it easy on
Ja co go będę lał, a ty tam sobie oglądaj.
A co, ty możesz ten?
Killbane. There seems to be something more
Zamienić się?
Nie wiem.
going on than two world-renowned titans wishing to settle who rules the mountaintop.
Aha. Nie, ja się z nimi też tu biję, ja mam tu ich więcej.
O, wyrzuciłem go za ring.
And Killbane goes sailing out of the ring.
Teraz ja chcę go pokopać.
Jebiesz go, jebiesz go, jebiesz go.
<laughs>
But wait, he's already heading back in.
Looks like the Stillwater Butcher isn't getting a moment's
Ja nie mogę wyjść z ringu.
O,
rest tonight.
That's right, Zach. There are no free rides against the walking apocalypse.
O, broń.
You betcha.
No matter who wins tonight, someone is going home with
Mam broń, mam broń, mam broń. Chodź tu, Killbane.
a ja mam tu Mołotowa chyba.
crushed dreams and internal bleeding. The crowd can't get enough of the carnage, and quite frankly, Zach,
What the fuck,
The
neither can
mogę lalką
fuck.
I.
walczyć. O, jest.
Oh, yeah.
Ale przyleciał.
Masz chuju, <laughs> masz, masz.
And here comes the kill.
Another miss from Killbane.
The champion cannot be happy with that one, Zach.
Aaaa! <laughs>
Idę na ring.
Fuck yes.
Kill that asshole.
Chodź.
<laughs>
<laughs> Masz, powalcz sobie. Opuść ring. Ja ich tu będę lał w takim wypadku.
O, yeah. Patrz to, patrz to.
O, masz.
Też tak robiłeś?
Jak? No?
<laughs>
Jak zaraz ci powinna jakaś broń tam wpaść. Gdzie mnie tu chuju podchodzisz?
Aha, Paweł. No, klikam tym.
O, chodź. Jeb, jeb, kurna, te swoje ciasne gadki
That sound will stick with you.
Go, gross.
ubierają tylko.
There he goes.
O. Jedziesz go? Jedziesz go? Jedziesz go?
Spacja.
Spacja. What the fuck, coś ty mu zrobił?
Yeah.
Czemu on jest do góry nogami?
Unbelievable.
All's fair in love and murder brawl.
O, yeah.
No bo ja tu oglądam tą
Killbane's
Za ringiem jest,
walkę.
knocked out again.
za ringiem jest.
And here come the
A, za ringiem? O, już
Mhm.
luchadors in his place.
wrócił na ring.
Murder Brawl is certainly giving the finest and blood-gushing, bone-mashing entertainment tonight, Bobby.
Ej, bo on mnie jedzie. Ała.
My heart goes out for the cleanup crew
Ała,
Ej,
on this one, Zach.
ała.
ej, <laughs> co się stało?
Nie wiem, wstałem dopiero.
Dawaj pałkę. No dawaj pałkę. Daj mi tą pałkę.
On zaraz wejdzie na ring.
That weapon can change the tide of the match.
<laughs>
Tak myślę.
Albo dawaj rekina, rekin lepszy.
No, wrócił na ring chyba, nie?
Nie, wiem, <laughs> rekinem bije.
Jebej go tam, <laughs> jebej go tym rekinkiem.
Unbelievable! Another reversal!
This is incredible.
Pięknie.
The Killbane just can't connect with the kill switch.
Ej, to ja chcę teraz.
Aha, fuck, a ja na niego znowu wlazłem.
A to dobrze, jedziesz go. Ja tu szukam jakiejś ofiary, która może by chciała dostać po mordzie, ale chyba nikogo nie...
O, o, yeah.
O, wbił się. O, jak wchodzi dupeczką w to. Ludzie do, już do pięciu doliczyli. Zaraz wygrasz. Ja tu cię osłaniam, ja tu cię osłaniam.
O, fuck, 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 wchodzę, wchodzę.
O, lecisz. Ale masz dupcie. Uch, uch, uch.
O! <laughs> A jak mi się wypięła jeszcze.
That's as brutal as it can get right there, Bobby.
O!